Halo, halo, cześć moi drodzy i witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu z naszej serii na temat agentów A I i automatyzacji. Dzisiaj porozmawiamy na temat automatyzacji maili, czyli jak to zrobić, żeby nasze <laughs> maile same się pisały. Witam pierwsze osoby i ja już tylko potwierdzę sobie, że rzeczywiście wszystko tutaj jest ok, nie mamy problemów. Dobra. Wszystko jest super. W takim razie wracając do tematu. Dzisiaj porozmawiamy na temat maili, <laughs> dlatego że jako firmy, jako freelancerzy zawsze gdzieś tam pracujemy z tymi mailami. Dostajemy dużo wiadomości od klientów, od potencjalnych klientów i często to są najróżniejsze maile. To są newslettery, to są oferty, czasami też jest spam, ale oczywiście jest tam dużo też wartościowych wiadomości, na które trzeba by odpowiedzieć. I teraz możemy zajmować się ręcznie odpisywaniem na te wiadomości, ale jak wiemy, to zajmuje czas. I w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie naprawdę osiągnąć bardzo dużo, korzystając z różnego rodzaju automatyzacji, ale jednocześnie nie tracąc tego takiego ludzkiego dotyku, nie tracąc tej jakości i dokładnie to chciałbym Wam pokazać. I pokażę Wam dzisiaj to na przykładzie trzech takich wiadomości. Czyli mamy skrzynkę naszą mailową, my będziemy akurat pracowali tutaj na, na Gmailu. Przychodzą do nas takie wiadomości i za chwilę pokażę Wam tutaj automatyzację w n eight n, czyli w naszej platformie do automatyzacji, która właśnie obsłuży te wiadomości, przygotuje nam odpowiednie szkice, rozpozna w ogóle, co to są za wiadomości, co też jest bardzo istotne, podejmie decyzję, co robić dalej, przygotuje nam szkic, da nam do weryfikacji i dopiero wtedy odeślemy to do klienta lub podejmiemy akcję, co dalej robić z taką wiadomością. I pokażę Ci, z jakimi wiadomościami będziemy pracowali. Przyszła do nas tutaj wiadomość: hej, nie <laughs> mogę się dobić do systemu, gdzie jest mój kurs, co mam robić? Czyli taka prosta, można powiedzieć, troszkę lakoniczna wręcz wiadomość i dodatkowo nie mamy tutaj jeszcze za bardzo kontekstu. I co w takim wypadku najczęściej my byśmy zrobili, odpisując na taką wiadomość? W ogóle to jest takie bardzo fajne ćwiczenie, że jeżeli chcemy teraz zautomatyzować coś, chcemy napisać do czegoś proces, no to trzeba by się zastanowić, co ja zrobiłbym w tym momencie ręcznie. No i odczytuję tą wiadomość i zastanawiam się teraz, <laughs> o co tej osobie, która do mnie napisała, chodzi w ogóle, kto to jest, bo to też ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Czyli zbieramy więcej takich informacji na temat tego kontekstu. Kto to jest, co ode mnie chce, no i jak mogę mu w tym wypadku pomóc. No i jesteśmy w stanie domyślić się, że ten ktoś nie może zalogować się do tego systemu i prawdopodobnie jest to nasz klient. I gdybym sam ręcznie odpisywał na taką wiadomość, to dokładnie przez takie kroki bym przeszedł.
przeszedł, czyli wszedłbym teraz do C R M-a, potwierdziłbym, że jest to mój klient rzeczywiście, co nie zawsze jest takie oczywiste, bo czasami piszą do nas osoby, które na przykład nie mogą zalogować się, a okazuje się, że nie kupiły żadnego z naszych produktów i pomyliły nas z jakąś inną firmą. Też takie sytuacje jak najbardziej się zdarzają. Ale w tym akurat konkretnym przypadku jest to rzeczywiście nasz klient i my teraz oznaczymy sobie tą wiadomość jako nieprzeczytaną i pokażę Ci, jak wygląda ten przepływ integracyjny. Dlaczego jako nieprzeczytaną? Bo w ten sposób zaimplementowałem cały tutaj przepływ, żebyśmy jakby byli w stanie rozróżnić, jakie to są wiadomości. I ta moja automatyzacja do maili działa w ten sposób. Pokażę Ci ją tutaj od początku. Raz na godzinę sprawdza wiadomości. Oczywiście to moglibyśmy dokonfigurować, ale w moim wypadku tak fajnie się sprawdza. Czyli raz na godzinę pobiera mi wszystkie nieprzeczytane wiadomości i po kolei przechodzi przez te wszystkie maile. I teraz trzeba będzie podjąć decyzję, jaki to jest typ wiadomości. I przecież my dokładnie robimy to samo, czyli wchodzimy tutaj i sprawdzamy, czy to jest faktura, czy to jest mail od klienta, czy to jest mail od potencjalnego klienta, czy to jest spam, czy to jest oferta, cokolwiek. Kategoryzujemy te nasze wiadomości. No i tutaj robimy dokładnie to samo. Ja najpierw kategoryzuję to na podstawie takich twardych faktów, można powiedzieć. Czyli jeżeli mam jakieś labelki, jakieś tagi przypisane do mojej wiadomości, no to wiem jednoznacznie, co to jest za, za wiadomość. A skąd te labelki mogą być? Albo przypiszemy je ręcznie, przyglądając wiadomości, na przykład to oznacza, że to jest faktura, albo przykładowo faktury przecież często przychodzą nam na jakiś konkretny adres e-mail, powiedzmy faktury małpa storm I T kropka p l i tak dalej, czyli na tego firmowego naszego maila odnośnie faktur. To jest twarda informacja. Często to wystarczy, żeby podjąć decyzję, co dalej zrobić, więc przechodzimy dalej do przetwarzania tych wiadomości już jako faktura. To może to być też zapytanie od klienta. No i jeżeli to jest zapytanie od klienta, <laughs> akurat tutaj, no to przechodzimy wtedy do zapytania od klienta. Ale co jeżeli nie mieliśmy tego oznaczonego? No to przekazujemy to dalej do sztucznej inteligencji i to ona podejmie teraz decyzję. Czyli to można powiedzieć jest takie, taki fallback, tak? Takie zachowanie, kiedy nie mamy tych twardych faktów. Prosimy model, droga sztuczną inteligencjo, spróbuj podjąć decyzję, jaki to jest typ wiadomości. I ona dalej to kategoryzuje na kilka różnych typów. Jeżeli jej się uda i rozpozna, a zazwyczaj jej się uda w, w tym wypadku, no to podejmuje decyzję i przetwarzamy już tym standardowym trybem, na przykład jako fakturę albo zapytanie od klienta. Jak jej się nie uda, no to wtedy wkracza człowiek, wkraczamy my i podejmujemy tą decyzję już ręcznie. Więc zobacz tutaj, ta współpraca ze sztuczną inteligencją właśnie nie wyklucza się, to nie jest rywalizacja, tylko właśnie taka współpraca. Nie oddajemy tej pełnej kontroli, no bo w ten sposób często stracilibyśmy tą jakość, też moglibyśmy stracić tutaj tą autentyczność, jakby nie jest to na pewno warte tego, ale znowu praktyka pokazuje, że jakieś osiemdziesiąt procent takich zapytań jesteśmy w stanie w ten sposób zautomatyzować i przyspieszyć. Dobra, podjęliśmy tą decyzję. Zobaczmy to na tym konkretnym przykładzie, czyli uruchamiam to. Nie było tutaj żadnego tagu, więc przeszedł do prośby do modelu, żeby podjął decyzję. Możemy sobie podjąć, że model podjął decyzję, że to jest zapytanie i w tym momencie przetwarza takie zapytanie. I teraz będziemy musieli chwilkę poczekać, aż on to przetworzy, dlatego że żeby odpowiedzieć na takiego maila, całkiem sporo rzeczy musi się stać. Czyli tak jak ja bym teraz ręcznie badał ten kontekst, no to on robi dokładnie to samo. Możemy podejrzeć, wejdziemy tutaj do środka i zobaczymy, co on nam tutaj robi. A co on robi? Pobiera wiadomość, wzbogaca informacje na temat klienta, czyli mamy maila, ale nie wiemy, kto to jeszcze konkretnie był. I jeżeli to jest nasz klient, to my w tym momencie odezwiemy się do tego, do naszego C R M a, sprawdzimy w ramach naszego C R M a, czy rzeczywiście to jest klient. Ale jeżeli nie znajdziemy tych informacji w C R M ie, no to nie jest od razu przegrana sytuacja, tylko możemy jeszcze spróbować czegoś doszukać. I ja akurat tutaj obecnie szukam informacji w internecie na temat tej osoby, to jeszcze niedługo będziemy rozszerzali na temat takich zewnętrznych baz danych, które przechowują informacje na temat maila, tak żeby właśnie jak najszybciej zebrać chociaż trochę tych informacji na temat konkretnej osoby. Czyli ktoś by zadał mi pytanie na temat współpracy, to ja od razu w C R M-ie będę miał, kim jest ta konkretna osoba. No i na pewno będzie to wpływało później też na moją decyzję. Zebraliśmy te informacje. Dociągam też później takie informacje z naszej firmowej bazy wiedzy. Czyli mamy dokument w Notion, który jest tutaj zaindeksowany i tam są najczęściej zadawane pytania wraz z odpowiedziami. Tym zasilamy naszego agenta i on, bazując na całym tym kontekście, bazując na całej tej firmowej bazie wiedzy i też naszym prompcie systemowym, dopiero wtedy przygotowuje taki szkic, oznacza tą wiadomość jako przeczytaną i my możemy sobie tutaj już podejrzeć odpowiedź. No i mamy pełną, fajną odpowiedź, zgodną jakby z tym, co wcześniej go poprosiliśmy. Czyli klient, potwierdziliśmy, że to jest klient, tak?
Nie ma dostępu do kursu, no i on mówi. Zobacz, że zwraca się też do niego po imieniu, tak? Akurat tutaj wysłałem od siebie, więc imię jest takie same. Już pomagam. Najczęściej to kwestia logowania albo przypisania kursu do innego adresu e-mail. Zrób proszę tak, wejdź na stronę, czyli podaję konkretny adres, gdzie ta strona jest, spróbuj się zalogować, przypomnij hasło, czyli takie standardowe rzeczy, na które no, dosyć często musieliśmy odpowiadać ręcznie. Jeżeli to się nie uda, no to prosimy o to, żeby podesłał nam dodatkowe informacje i wtedy my to obsłużymy jeszcze raz. Ale zobacz, ta pierwsza wiadomość, ona tutaj jest już przygotowana. Ja nie muszę szukać teraz, ja muszę się nie zastanawiać, tak? Robić tego ręcznie, szybko tylko przejrzymy, jest ok, bach, wysyłamy i idziemy dalej. Więc naprawdę ogrom tutaj e, oszczędności. No i nie tracimy tej autentyczności, co naprawdę też jest mega istotne. Mam do, mam do Pana pytanie, gdzie tu są koszty? E, to znaczy, co ile kosztuje aplikację? I takie standardowe, można powiedzieć, zapytanie od klienta, też w odpowiedzi na nasz newsletter. No i w analogiczny sposób jesteśmy w stanie na nie udzielić odpowiedzi. Wróćmy do tych, tak, to jest ta automatyzacja. Normalnie ta automatyzacja chodzi w tle i nie trzeba jej uruchamiać ręcznie, ale tutaj z racji tego, żebyśmy mogli pokazać, jak to dokładnie działa, oczywiście ja to klikam. Witamy nowe osoby. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, piszcie śmiało na czacie, możemy wtedy przegadać. Ogólnie jesteśmy teraz w N eight N, rozmawiamy teraz na temat automatyzacji maili, tak żeby pokazać Wam, jak można jeszcze bardziej usprawnić cały ten proces, żeby właśnie nie, nie trzeba było nie wiadomo jak długo czasu spędzać na odpisywaniu na wiadomości, ale jednocześnie żeby zachować tą autentyczność, tak żeby nie puścić tutaj tej sztucznej inteligencji za bardzo samopas. Dobra, przetworzyła nam się wiadomość. Zobaczmy, co nam odpowiedział. O. Piękny, długi mail, który został przygotowany na podstawie tego, co my przygotowaliśmy wcześniej w ramach naszego Notion, czyli w ramach tej firmowej bazy wiedzy. Zobaczcie, zależało nam, żeby wspomnieć o tym, jakie są koszty, że one są zależne od wielu czynników, gdzie jest konkretny pricing i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie te rzeczy mieliśmy opisane wcześniej w takiej przykładowej wiadomości. On teraz to odpowiednio sparafrazował, dostosował do kontekstu tego zapytania, jak tutaj potencjalny klient zapytał i udzielił tej odpowiedzi. Więc my teraz tylko wchodzimy, OK, weryfikujemy, czy nic się tutaj nie zepsuło. Czasami nie jest idealne, tak? Czasami trzeba będzie to dopasować. To nie jest tak, że to obsłuży sto procent wiadomości, <laughs> ale no, obsłuży nam osiemdziesiąt procent, a te, których nie obsłuży, my poprawimy, zrobimy ręcznie i za każdym razem, szczególnie na samym początku, no trzeba tą firmową wiedzę troszkę dopasować, trzeba też te prompty systemowe troszeczkę dopasować, ale to jest taka drobna konfiguracja. To robimy raz na przykład z jakimś specjalistą u nas dziedzinowym, jako, czy to z właścicielem firmy, tak, albo jeżeli pracujesz samodzielnie jako freelancer, no to sam, samodzielnie to, to poprawiasz, albo jeżeli mamy jakąś osobę, która zajmuje się tak merytorycznie udzielaniem tych odpowiedzi na wiadomości, no to ona może zająć się tym, a później możemy kogoś, kto nie ma aż tak zaawansowanej wiedzy, przydzielić do weryfikacji tych maili i znowu bardzo dużo oszczędzamy wtedy tego wysiłku. Ok, został nam, została nam ostatnia wiadomość. Ta wiadomość jest tym razem z całkowicie innego typu, dlatego że przyszła do nas faktura. No, faktury do nas przychodzą tak w ogromnych ilościach, wszyscy chcą, żebyśmy płacili i czasami trzeba się tutaj ogarnąć z tymi dokumentami. Trzeba będzie rozpoznać, że to jest faktura. Trzeba będzie też sczytać te wszystkie informacje. To jest autentyczna faktura kosztowa od Google'a. I raz, że będziemy musieli odpowiednio ją zaksięgować, dwa, przydałoby się jakieś fajne zestawienie później tych faktur, zanim wyślemy to do księgowej. Ten plik też przydałoby się zarchiwizować w jakiś sposób, <laughs> żebyśmy później chociażby w trakcie kontroli mogli do tego wrócić. I to wszystko to są typowo powtarzalne procesy, więc naprawdę nie ma sensu, żebyśmy robili to ręcznie, a już tym <laughs> bardziej nie ma sensu, żeby robił to właściciel firmy, bo szkoda naszego czasu na to, tak? My powinniśmy zająć się dużo ciekawszymi, bardziej kreatywnymi rzeczami, <laughs> zarabianiem pieniędzy, a nie księgowaniem faktur jeszcze kosztowych. Dobra, oznaczamy sobie ją jako nieprzeczytaną i w analogiczny sposób jak ostatnio prosimy nasz model, żeby podjął decyzję, jaki to jest typ wiadomości. Zobacz, nie było oznaczone, czyli ręcznie tak nie oznaczyliśmy. Tutaj model podjął decyzję, że to jest faktura i księguje nam teraz to jako fakturę. Znowu chwilkę musimy poczekać, bo tutaj dzieje się całkiem sporo rzeczy. Teraz Ci to pokażę, ale on musiał chociażby pobrać te wszystkie pliki i je przetworzyć. Dobra. Mamy już wywołanie. Ja jeszcze tylko zerknę, co dzieje się u nas na czacie.
Cześć Maciej. Dzięki i pozdrawiamy. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, chcecie którejś z tych rzeczy rozwinąć, śmiało. W ogóle zapraszam też do naszej społeczności, dlatego że dzisiaj do końca dnia zbieramy jeszcze ekipę do naszego programu i tam dużo więcej mówimy o tych tematach. Wysyłam Wam tutaj na czacie. O, możecie podejrzeć. Tak, dokładnie pod tym adresem. I tam macie dokładnie wszystko opisane, jak pracujemy, mamy też swoją społeczność, mamy też dużo szablonów, dlatego że tam jest cały taki wielki zbiór tych szablonów, na których my pracujemy. Między innymi te szablony, o których dzisiaj sobie mówimy, one też lądują na naszej społeczności. No i oczywiście jest też cały duży program edukacyjny. Także zachęcam, żeby zainteresować się tym tematem, szczególnie że właśnie dzisiaj do końca dnia mamy naprawdę bardzo fajną promocję na program. Dobra. A my wróćmy w takim razie do, do, do naszej obsługi maila. Czyli przyszła do nas ta faktura, musimy ją obsłużyć. Jesteśmy teraz w n eight N, jesteśmy w trakcie przetwarzania tego jednego maila i tutaj mamy w zakładce Executions te wszystkie wywołania. Tutaj możemy sobie też podejrzeć konkretnie dane, które były przesyłane. To, co jest na zielono, to tamte dane były przekazane, ale ja sobie przekopiuję teraz te dane do naszego edytora, czyli do tego głównego edytora niejako przypnę te dane. To jest o tyle wygodne, że teraz mogę debugować, tak? Mogę weryfikować, co dokładnie w tym przepływie się dzieje. Dobra. Wchodzimy niżej i zobaczymy, jak ten przepływ działa. Pobieramy wiadomość. Wcześniej tak rozpoznaliśmy, że to jest fakturka. Mhm. I tutaj bardzo istotna rzecz, bezpieczeństwo. <laughs> O temacie bezpieczeństwa nie można zapomnieć tutaj, szczególnie, że jeżeli przyszłaby do nas faktura, wyobraźcie sobie taką sytuację, tak jak ja teraz podałem maila na przykład na naszego, <laughs> wcale nie tak trudno go odgadnąć, w innych firmach również, i przychodzi taka faktura, gdybyśmy automatycznie ją zaksięgowali bez jakiejkolwiek weryfikacji, no to istnieje ryzyko, że trochę by to nam popsuło, albo byśmy nawet jeszcze <laughs> zapłacili taki koszt, co swoją drogą przecież parę razy zdarzyło się, chociażby różnego rodzaju księgowe, tak, przegapiają takie sytuacje i zwyczajnie opłacają taki koszt. My chcemy uniknąć takich problemów i to, co ja tutaj robię, mamy tak zwaną bazę zaufanych dostawców, czyli znowu specjalny nasz taki mini C R M, można powiedzieć, miejsce, gdzie przechowujemy adresy e-mail od osób, które mogą wystawić nam takie koszty. Jeżeli dostanę takiego maila, od kogoś, kto nie jest na tej zaufanej liście. Wywołuję sobie tutaj taki podprzepływ, czyli wysyłam po prostu ostrzeżenie. To ostrzeżenie ląduje u mnie na Discordzie, może wylądować w jakimkolwiek innym miejscu, możesz wysłać sobie nawet S M S-a, tak? Możesz wysłać sobie maila, co dla Ciebie jest wygodniejsze, ale my musimy w jakiś sposób na to zareagować. Jeżeli rzeczywiście ktoś nie miał uprawnień, żeby mi wysłać tą fakturę, to, to najczęściej po prostu to zignoruję. Ale jeżeli coś przegapiliśmy wcześniej albo mamy nowego dostawcę, dodaję go do naszego systemu i kolejne przetworzenie już obsłuży tą fakturkę. Mamy zaufanego dostawcę, pobieram teraz tą fakturę, czyli konkretnie ten plik, w tym wypadku P D F, ale to nie musi być P D F, to może być P N G, to może być J P G, tak na dobrą sprawę może być nawet zdjęcie zrobione telefonem i to wcale nie jakiejś wysokiej jakości, no żeby dało się to po prostu przeczytać, tak? Żaden format nie jest tutaj narzucony. Gdzieś tam z moich doświadczeń też wynika, że te zdjęcia naprawdę mogą być jako tako zrobione. Modele zazwyczaj sobie radzą lepiej z przeczytaniem tego, co tam jest, niż ja wczytując się w, w ten dokument. Pobraliśmy sobie ten plik i tutaj troszkę było zabawy, żeby to zrobić, dlatego że zależało mi właśnie, żeby to było uniwersalne rozwiązanie, żeby to nie było tylko P D F-y, bo większość tych rozwiązań, które znalazłem w internecie, jednak obsługiwało tylko P D F-y, czyli tą łatwiejszą wersję, a ja chciałem to rozszerzyć. Dlatego to jest rozbite na kilka kroków. Przekazuję te wszystkie dane pod postacią tego dowolnego pliku do modelu ze specjalnym promptem. On to sczytuje. Kiedy ma te wszystkie dane, czyli to, co mieliśmy. Możemy sobie tu podejrzeć. O, możemy między innymi. Sczytał nam tutaj wartość tej faktury, sczytał nam dostawcę, sczytał datę, sczytał numer faktury. Wszystko to nam ściągnął. No to teraz musimy zaksięgować tą fakturę. Tutaj ja akurat wrzucam to na dysk Google'owy. Nie musi być dysk Google'owy, może on się tutaj naprawdę bardzo fajnie nam sprawdza. I sprawdzam, czy już jest taki katalog. Jeżeli nie ma tego katalogu, pokażę Wam to, o właśnie, to tworzymy ten katalog. No i tutaj wrzucamy poszczególne faktury do odpowiedniego miesiąca. Więc to też się dzieje automatycznie i później mamy to tutaj zarchiwizowane. To jest ta, nie, to był ten, dobra. I teraz idziemy dalej. Wrzuciliśmy to na dysk Google'owy.
I może się czasami zdarzyć, to już mi się też zdarzyło w systemie, że mieliśmy jakieś duplikaty, czyli ktoś wysłał mi wiadomość jeszcze raz, ja gdzieś tam nie zauważyłem i przesłałem sobie jeszcze raz z innego miejsca, czyli mieliśmy duplikaty. I tutaj sprawdzam na listingu, czy nie ma takich duplikatów. Jeżeli rzeczywiście nie ma, to dopiero dodaję to do takiego wyciągu. Zaraz pokażę Wam ten wyciąg. Sprzątam tutaj, oznaczam wiadomość jako przeczytaną, czyli mamy tą wiadomość już przeczytaną. A jak wygląda w takim razie to podsumowanie? Dobra, o, tutaj jesteśmy. Mhm. To jest podsumowanie, które zostało zrobione w Notion. Notion, kolejne naprawdę genialne narzędzie, które pomaga nam przechowywać te wszystkie informacje. Możemy też wykorzystywać je jako taki notatnik, trochę jako taką bazę wiedzy. Tutaj mam po prostu w tym momencie listę faktur. Swoją drogą w tym samym miejscu też trzymamy te wszystkie najczęściej zadawane pytania na, na maila w bardzo podobnej formie. Teraz w ramach tego demo mam zaksięgowane trzy faktury i zobaczcie, dla danego miesiąca piękne podsumowanie, dane, wszystkie te daty, numery ściągnięte i w razie czego mamy tutaj też link do naszego Google'a, więc możemy sobie już podejrzeć oryginał tego dokumentu, więc naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Dobra. Słuchajcie, moi drodzy, tak wygląda w takim razie cały ten przepływ. To sobie wszystko już zrobiliśmy. Także na koniec zostało mi Was jeszcze raz zaprosić do naszego programu, do agenci tutaj pod tym adresem, szczególnie, że właśnie dzisiaj do końca dnia mamy naprawdę bardzo fajną promocję na program. Tam możecie sobie doczytać, jak to wszystko wygląda. Mamy ten szablon, który przed chwilą widzieliście i też dużo innych szablonów, dlatego że to jest tak naprawdę tylko jeden z no, wielu przykładów, co my możemy zrobić przy przy automatyzacjach. Także jeżeli chcecie się tego nauczyć, to jest teraz genialna okazja, żeby to zrobić, a jeżeli chcecie tylko wykorzystać te rzeczy, może nie tylko, bo to też w tym jest duży potencjał, tak? My nie musimy schodzić aż tak nisko. Jeżeli nie chcecie się tego uczyć, no to ściągacie sobie taki szablon. Wygląda to mniej więcej w taki sposób, że ja eksportuję tutaj te szablony i możecie sobie je później ściągnąć. Mamy też filmiki, które pokazują, jak to zaimportować, jak to skonfigurować i dostosować do Waszych potrzeb. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do kolejnego. Cześć!